Zapraszam na podsumowanie rynku energetycznego w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ceny energii. W lutym na towarowej giełdzie energii indeks energii elektrycznej T G E dwadzieścia cztery nieznacznie podniósł się w stosunku do stycznia z sześciuset dwudziestu siedmiu na sześćset pięćdziesiąt siedem złotych za megawattogodzinę. W kolejnym miesiącu obserwujemy umacniający się trend średniej ceny indeksu plasujący się poniżej ustawowej maksymalnej ceny energii. Rozpiętość notowań w lutym wahała się od czterystu osiemdziesięciu sześciu do ośmiuset czterdziestu sześciu złotych. Jeżeli chodzi o ceny gazu, na giełdach europejskich oraz na naszej krajowej giełdzie energii obserwujemy kontynuację trendu spadku cen. W porównaniu do miesiąca stycznia indeks paliwa gazowego spadł z trzystu czternastu do dwustu siedemdziesięciu siedmiu złotych za megawattogodzinę. Umiejętne gospodarowanie zasobami tego paliwa w Europie oraz łagodna zima bezpośrednio wpływają na taką sytuację. O skutkach notowań na takim poziomie w dalszej części materiału. Wydarzenia miesiąca. Premier ogłasza dwieście złotych i siedemnaście groszy tyle w okresie od pierwszego kwietnia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyniesie maksymalna cena gazu dla piekarni i cukierni korzystających z tego surowca. To kontynuacja rządowych działań mających przeciwdziałać wysokim cenom energii oraz odpowiedź na apele branży. Operator systemu przesyłowego energii elektrycznej P S E podpisał z koncernem C G I umowę na budowę Centralnego Systemu Informacji Rynku Energii. System ma umożliwić powstanie nowych usług na rynku i przynieść korzyści wszystkim jego uczestnikom. Jego uruchomienie zaplanowano na pierwszego lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W lutym P G N I G Obrót Detaliczny, spółka z grupy Orlen, wprowadziła nową ofertę, która pozwoli między innymi małym i średnim przedsiębiorstwom skorzystać z gwarancji stałej ceny gazu ziemnego. Proponowana w ramach oferty cena jest obecnie niższa o trzydzieści trzy procent od ceny bazowej, wynikającej z cennika dla klientów biznesowych i wynosi pięćset dwadzieścia pięć złotych za megawattogodzinę. Prosument lokatorski. Czysta energia ze słońca już wkrótce będzie masowo wytwarzana w dużych miastach takich jak Łódź czy Warszawa. Ministerstwo Rozwoju i Technologii razem z Bankiem Gospodarstwa Krajowego uruchamiają nabór wniosków o dofinansowanie fotowoltaiki. Wnioski mogą składać właściciele i zarządcy budynków wielorodzinnych.
Prezydent Biden wygłosił w Warszawie przemówienie, w którym mówił: Władimir Putin myślał, że uczyni z nośników energii broń, ale świat pracuje nad uniezależnieniem się Europy od dostaw energii z Rosji. Prezydent Putin stanął naprzeciw czegoś, czego się nie spodziewał. Mianowicie, że demokracje całego świata wzmocnią się, a nie osłabią. Senat jednogłośnie przyjął zmiany w ustawie wiatrakowej i zaakceptował zmniejszenie dystansu wiatraków od zabudowań do pięciuset metrów. Za ustawą głosowali wszyscy przedstawiciele PiS. Politycy dopuszczają też dalsze zmniejszenie odległości za zgodą mieszkańców danej gminy. P K N Orlen nie otrzymuje już dostaw ropy naftowej z Rosji. Dostawy rurociągiem Przyjaźń do Polski w lutym zostały wstrzymane przez stronę rosyjską. Poinformował prezes Orlenu Daniel Obajtek. Zapraszamy na nasze kolejne materiały.